No siemaneczko moi widzowie, z tej strony oczywiście ja, Luis sto czterdzieści pięć. Dzisiaj sobie zagramy, jak to się nazywa, jak to Ucieczka, ucieczkę z więzienia, czyli Fleeing the Complex. I w końcu, do, w końcu doczekaliście na tą serię, bo, bo wiem, że lubicie tę grę, dobra, czekajcie. To już przechodzę do gierki, nie przedłużaję. A jak tu traficie na mój kanał przez przypadek, albo tam się wyświetli wam mój, ten film, albo jakiś losowy, to stawcie tego subskrypcję, będę wdzięczny, jak to, no i jak to, i możecie też dać lajka, no lajka to dajcie, dobra. Jak to, jak to, cztery lajki, następny odcinek z tej gierki, dobra.
Ah, hello, Henry.
No i ten ziomek, jak to mówi, ten ziomek mówi, że jesteśmy, że nas szukał ciągle.
Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. And now we have the infamous Henry Stickmin.
O, o. I musimy uciec z najpo-, najstrasznego więzienia, powiem wam.
You're going to be here for a long time.
I będzie ciężko. Dobra, zac-, zaraz zaczynamy.
Grigori, take him.
Też powiem wam, będę inne wersje nagrywał tej gry, dobra.
You wait here until sundown.
Jesteśmy w, w jakiej... W, jak to z, jak, z jakąś babą jesteśmy, dobra. I ten chłop wychodzi, dobra, mam jakieś dziadostwa. Weźmy to. Dobra, nie wiem czemu, ale losowo. O, i coś tepnij mnie.
All right, let's go.
O, zabrali mnie do innego pomieszczenia, okej, dobra.
Have a good time.
Widziałem, że tu muszę kliknąć. Dobra. Teraz mamy teleport. Dobra. Kurde. Ale coś tak mi się wyłącza, ale dobra. A kliknijmy to. Aha! No i się, <laughs> no i się, no i się zabił, dobra. To weźmy coś innego. Laser. A to... Nie go zabiję. A nie. Ej, to, to dobra opcja. O, paziomka zabiłem chyba tego chłopa. Dobra. Dobra. Kurde. Chy- to trzeba.
Yeah? Oh, Henry. Oh, how's it going? Uh-huh.
Dobra, teraz nas zabierają, ale to było dobre, powiem wam.
Yeah. Uh-huh.
Z tym, jak to się nazywa, jak ktoś, jak to.
Oh, I see.
To mam za darmo tą gierkę, bo sobie pobrałem, dobra.
Huh. Yeah, I'm, uh, I'm flying right now, actually.
No i oni lecą po nas.
Where, uh, where are you? Hmm, the wall. Yeah, I think I've heard of that place.
Mam nadzieję, że nie będzie ścinać.
Actually, I'm, uh, I'm pretty close. Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
O nie! Teraz mam jakichś tu dziadów. Dobra.
Yeah, just, just uh, try to get outside and I'll, I'll, uh, you know.
Że, przepraszam, jak ktoś ścina, ale chyba nie moja wina. W ogóle zostawcie lajka, pięć, cztery lajki to... Jak to? Kolejny odcinek z tej gry, dobra. O. Co tu mamy? Dobra, <laughs> weźmy to, bambucz. O nie! To się coś źle skończy. Albo i nie.
No i nie wyjdzie. Aha. Ej, jak to? Ej, perfect now you are, bo przez to, że... Dobra. Dobra. Flash.
Where you going?
Speedrun będzie jakiś.
What?
Ale poleciał, kurde, tu mamy taki lag był.
Hey, so, uh, I see the wall. Oh, you're outside?
Bo teraz ten ziomek tu mówi.
Nice. I think I see you. Yeah, there's a guard in the way. I got this.
O, i teraz wchodzimy i tu jest ochroniarz.
Yeah, it'll be just like the old times.
Dobra.
Yeah.
Kurde. Nie. <laughs> No, snajper. Dobra, snajper. Niech go trafi. Dobra, spadł strzał.
Got him. Wait.
No nie! Zabił nas. Dobra, nie. Dobra. Mini helikopter. Dobra. O nie! Mini helikopter poleciał. Coś zaraz będzie. Dobra. Osiągnął go.
And there you go.
Nice.
Hey, I'm seeing a helipad up here.
Dobra.
Could be a pretty good place to get picked up. Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably break the alarm.
Dobra, jest nice, dobra. O nie, teraz ma... Teraz wchodzimy na lotnisko. O. Dobra. No i wydupiło mi dźwięki, ale to zaraz się... O nie, jednak już od...
Yeah, they see me.
od...
I'm coming in, get ready.
O, zaczęła z bazuką, chociaż...
Get him!
Dobra. Dead. I stuprocentowy dead, bo w łeb dostał.
Hey!
Dobra, i uciekliśmy z, z więzienia. Dobrze jest, kurde, powiem wam. Pierwsza ucieczka. Więzienia. A, dobra. A i to chyba na tyle. A dobra, przetestujemy wszystkie opcje, dobra. Bo to tak odcinek nie będzie trwał krótko, dobra. Bo ta. Dobra.
<laughs>
Da się jeszcze jakaś inna ucieczka jeszcze pewnie. O! Wchodzimy do Wenta. Dobra, przetestujemy różne ucieczki. Pójdźmy. Dobra. Ale uciekliśmy, nie wierzę.
At this point, he has like ten kills.
O nie! I mamy chłopów. Dobra, trzeba ich będzie powyjaśniać.
And he plays, the gates are open. <laughs> And I'm like, look at how much I care.
Dobra.
I don't care.
Czekajcie.
No nie mam wyciszonego, uf, dobra, bałem się, że mam wyciszone. Przepraszam, jak miałem wyciszone, a nie, chyba nie miałem. Dobra. Mamy. To weźmy to.
I ended up buffing up my
O, o. O, o.
guys and doing like seven
O, zabrałem jemu wszystko! Nie umarłem. Dead. Nie wierzę. Za dużo. Dobra, czekajcie. Aha, dobra. To nie zadziałało. To. Ciekawe, co to jest. Jakiś nóż. Nie, coś to.
I ended up buffing up my guys and
O, zaliczone. A, skała. Dobra, jakiś manekin. O, otworzyliśmy drzwi jakieś. Nie wiem, co to za drzwi, ale dobra. Aha, chłopa napotkaliśmy. To jednak sprint, dobra. Teraz sprinta przetestujemy.
I ended up buffing up my guys and doing...
Ale przelecieliśmy.
Is that the convict? Uh, yeah, I think so. What are we supposed to do when someone tries to escape again?
Dobra.
Uh, I think shoot him. Ah, yes, that sounds right.
No. No i zabili mnie. Czyli ostatnia opcja to jest ta. <laughs> Mózg.
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what?
Pierdnięcie bąka.
Don't you accuse me.
Dobra.
Come on, just admit it. It wasn't me.
Zabiją się. Pobili się. Nie, tam jest chłop. Dobra. Tam mam...
Hmm.
Power jump, dobra. Uruchamiam power jumpa. O, jak w Mario, powiem wam. Danger, o nie. Coś czuję, że zaraz coś się stanie. O, o. Nie gu... Dobra. Bungee, dobra. Bungee. A. Se nogi rozerwałem. Aha, fajna gra, powiem wam. <laughs> Fajne to było. Dobra. Balon, dobra, został nam balon jedynie. Aha. No nie teraz. Teraz przepraszam za tego streama. Co? Nie, balon utknął i on utknął. A nie, jednak nie. O. Dobra. Balans. Ciekawe, czy uda się.
Uh, oh.
Nie, zaraz się przewrócisz. No i właśnie, tego się obawiałem, kolego. To jest dobra.
Za szybko to było. I w ogóle pamiętajcie, cztery łapki, kolejny odcinek z tej, jak to, z tej gry, tylko nie powiedzieć, zapomniałem nazwy, dobra. Helium. Mam hel? O nie, no. <laughs> Nie, jemu głowa urośnie. <laughs> Nie, i on to przeleci, jak nie przele, jak przeleci, to ja nie wierzę. Nie. Nie się nie... O. Dobra. Ojojo. Dobra. Nie, dobra. To. Co to jest? Aha, dobra, jakaś, jakaś scenka znowu. No i ja sam się wciągnął. Aha. Aha, dobra. Do liść. What the fuck? Przeleciał. Dobra. Teraz mamy trzy do wyboru. Dobra. Najpierw niech będzie to. Statek, dobra, zaczynam od statku. O proszę, dobra, ciekawe czy uda się nam. Dobra, jakiś chłop. Wyjomałem go. My odpływamy i ciekawe, i teraz, i ciekawe co się stanie zaraz, widzowie. O nie! Chłop wyszedł! To idę, dobra. No weźmy rakietę. Dobra. Rakieta. Aha! No fajnie, fajna rakieta, powiem wam, dobra. Dobra, czyli została nam łódka ostatnia. Łódką odpłyniemy prawdopodobnie. Odpalaj, dawaj chłopie. Bo odpływamy.
Someone just leave? I think it was Smith.
A tam ci zdziwieni.
Oh yeah, probably off to see his family. Yeah.
I, i jest, i przeszliśmy. Fajna muzyczka nawet. Dobra. Menu. A muzyczka się skrasowała. A i dobry się. Dobra, tu weźmy to wszystkie przecież. To. To teraz. Chłopa wywaliłem.
Oh no no.
Dobra. Hajd, schowajmy się. O. No i bo nas zamknął. Dobra. To weźmy... Akrobatyka, akrobatyka będzie. Akrobatyka. <laughs> Ale to fajnie wyszło.
Warum ist die Pferd zu klein?
O, o nie, chłopy.
Was? Nein! Bau!
To! Na, ba, na bandzi, jak Spider-Man. Dobra, idziemy. To szybko. Dobra, bierzemy to. Du- duchem jesteśmy i się w ducha przemieniamy.
Voice there?
I odjechaliśmy windą.
Uh, sir, I got a message.
Yes, go ahead.
Yeah, it looks like uh, Henry Stickman, Stick Stickman.
O i teraz on i teraz, teraz oni mówią, że coś tam ucieka, dobra.
Yeah, Henry Stickman has escaped. Still there?
Henry Stickman uciekł. O nie.
Attention! We have an escaped convict.
O nie, teraz przez megafony wszystkich powiadamia.
He's last seen heading towards the surface. Do not make me do this myself.
Czołgiem jeszcze. Dobra, co? Jakiegoś chłopa muszę. Dobra, na czołga dawajmy. No i umarłem, bo... Źle co zrobiłem, dobra, czołg za mocny. Dobra, na chłopa tego, bo z nim mamy szansę. On duży jakiś. No i umarłem. Nie no. A to, to tam, dobra, tam robię, bo... Dobra, przeszliśmy. O nie Freddy, o nie, niebezpieczna gra. Aha, no. A jeszcze... A jeszcze się przestraszył. Mam nadzieję, że wy się nie przestraszyliście, dobra. A chłopa trzeba z tym pójść, bo tam nie dostał. A, wygraliśmy na S. Dobra. Ale teraz śmieciarka.
Alright, he's up there somewhere. We cannot let him get through the ceiling.
Teraz <laughs> już będę musiał uciec.
Oh, nice hat.
Dobra. Dobra. To. A klucze im.
Hey, you wanna try that?
Zobaczyliśmy ciężarówkę. Bo! I uciekamy. Oni nas gonią. Wandalowie. Teraz kto to wygra? Nie nawalają. Dedłem. Nie zdążyłem. Dobra. Mam jakieś opcje. No szybko. Przód. No nie, no i udedłem. A, no szkoda, no. Ace of the Road Man, no właśnie. Dobra. Szybko to. Ból, ból. Aha. No i umieramy. Aha, fajnie. Dobra. I, osta i ostatnia opcja została. Slam. Dobra, odepchnąłem ich. Ło.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am.
Bo teraz ten dziad przyszedł.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
One star.
No i więzienia trafiłem. Nie.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Dobra, więzienie.
You've got two options here, Henry.
Ale to bez sensu ta gwiazda, bo tak nas wydupi. Nie no, ja nie wiem, jak to przejść. Ale może trzeba poczekać później, jak ten chłop będzie chodził.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Dobra.
You've got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the complex.
Airbag! Aha! Fajnie rybak!
I have to say, Henry, I'm impressed.
I znowu wyskoczyłem.
Really, I am.
Dobra.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Dobra. Teraz mamy...
You've got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the complex.
Co tu mamy jeszcze?
What's it going to be, Henry?
No nie, tu nie ma opcji, trzeba się poddać. Dobra. Bo trzeba się poddać, bo inaczej...
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
No patrzcie, nie ma innej opcji.
You've got two options here, Henry.
Tylko jest ta gwiazda, no i airbag to dziadostwo.
You stay in there, or you return with...
No to.
You made the right choice.
A i się poddałem. A nie.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am.
A już wiem, co muszę zrobić.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Dobra, a i najlepiej żadnej opcji nie wciskać.
You've got two options here, Henry.
Ten chłop chodzi.
You stay in there, or you return with us back to the complex. What's it going to be, Henry? Hmm, well, that's just too bad.
O, o!
Alright, everyone back to work. I will not forget about this. This is coming out of your paycheck.
Przeżyłem! Dobra. O, wygrałem! No nice. O, ta muzyczka spoko jest. Jeszcze może są jakieś ciekawe opcje, dobra. Weźmy Play Dead. <laughs> O nie.
Is Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead.
O nie, teraz mówi, że dead.
Yes.
No i co tam gada, kurde, ziomek.
Put him with others.
Dobra.
Okay.
O nie! <laughs> Wyjomali mnie. Znowu, nie wierzę. Menu. Dobra, już chyba wszystkie opcje powiem wam wykorzystywaliśmy, bo to też, tylko to też, to. No i Play Dead to się nie da, bo a mapę mamy jakąś. A, bo tu są jeszcze poziomy, a. Dobra. Go. A to, to, to nie, to. Dobra, tu mamy jakieś.
No weźmy Tolgan. Aha. A za cheaty. No bo za cheaty, dobra, to nie. No to. <laughs> Haha. To najlepsze, dobra. Bo akurat najlepsze. A to wykonaliśmy już. To. Dobra, to. Weźmy harpun. Coś. O, o. Ciągnie nas. Ała. Uff. To było dobre, dobra. Spring. Ciekawe, co się stanie. Buty mamy jakieś. Nie to. O, skoczyłem. Oj, oj, oj. Nasz kolega nas zobaczył, dobra. Jak to się nie udało, dobra, weźmy to. Weźmy kanapkę. O, o, ho, ho, ho. Uff. On się zmniejszyłem, no nie. Ten eliksir słabo podziałał. Dobra, to jeszcze raz, dobra. Weźmy customę. Jakiś kostium.
Hey, you wanna trade ups? Yours looks so nice.
Bałwan!
Frosty's escaping!
I on nas znalazł, bo było widać w tym bałwanie. Nas, dobra. Ja tak jak powiem wam spoko, dobra. O, to wykorzystajmy, dobra. To wykorzystaliśmy. O, teleport! Dobra. Teleport, dobra, dawaj kolego. O.
Come on now, brothers. My life for
O, o. Gdzieś nas tepnęło za świat. Dobra. Jeszcze to. Ożyga, udaje chorego. Oła. O, żyjemy.
Ahoy!
O, o, do kwarantanny nas wsadził. Kuki, dobra, ciasto. Czy coś w cieście może być? Dobra. Nie, gra mi się skraszowała. Bo nie. O nie, jednak się nie skraszowała. O kurde! Za grubi się staliśmy. No nie, no cóż, no. To weźmy jeszcze. A bo tu są jakieś dwie mory ucieczki. Weź boksa. O nie, i oni.
Huh? Just a box.
Dobra. O nie grał w to! O, my tam jesteśmy, dobra. Dobra. Teraz. Dobra. O. Weźmy printer buty jakieś exe. Gdzie co to będzie? O nie, przylepiłem się, no i... No i dead. Dobra. Dobra. To cóż, no to tak średnio wyszło. O, co tutaj? Dobra, jeszcze jedną opcję mamy. O, baton. A winda, to nie wiedziałem, ale to dobra. Zjeżdżam sobie na dół.
All right, boys, lunch is on me.
O nie, chłopy. Oj, oj, oj. Tak była zła opcja, powiem wam. Dobra. Dobra. A już pokażę. <laughs> O nie, ja, ja wiem, co się stanie, jak to zrobimy. Wiecie, co się stanie? Powiem wam, ten gościu zniszczy helikopter, a jak tam spadniemy, to dedamy. Więc tego wam nie będę pokazywał. O dobra, tu jeszcze jedną opcję mamy. O, Charles.
I got the perfect plan. This is the greatest plan.
O, o, on wleciał w, on wleciał w nas. Dobra, jeszcze, jeszcze to mamy. Jeszcze, o! O, elf moc jakaś. O kurde. Oła. Łozet. <laughs> Ała. Fail, no wiedziałem. Dobra, jeszcze tu mam jakąś misję. Speed shoes, a. Dobra. Uff. No i dedliśmy, no. Cóż. Cóż, moi widzowie, to ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie like oraz subskrypcję na kanale. I mam nadzieję, że wam się spodobała ta gierka, bo jest u mnie nowa na kanale. Ja, i jeżeli dacie tutaj cztery albo pięć lajków, to robię następny odcinek z tej gierki, czyli jak to z tą postacią, więc na razie, do zobaczenia. Pa, pa!